trzynaście lat na powrót do rozgrywek szczebla centralnego czekali kibice Bałtyku Gdynia. I od razu na inaugurację drugiej ligi Beniaminek sprawił im miłą niespodziankę.
Obydwie drużyny rozpoczęły bardzo spokojnie, z dużą asekuracją. Gra toczyła się generalnie w środku boiska. W siedemnastej minucie Gdynianin w biało-niebieskim stroju Szymon Hartman wbiegł w pole karne gości i został nieprawidłowo zatrzymany. Wojciech Pięta z jedenastu metrów bezbłędnie skierował piłkę do siatki i w ten oto sposób Bałtyk wygrywał jeden zero. W trzydziestej ósmej minucie Błażej Adamus sprytnie wykorzystał dobre podanie i kiks zawodnika gości. Dobry, precyzyjny strzał i Bałtyk prowadził już dwa zero. I takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Tuż po przerwie Szymon Hartman był dosłownie o włos od zdobycia trzeciej bramki. Później goście próbowali zmienić niekorzystny dla siebie rezultat. Bezskutecznie. Ostatecznie Bałtyk zasłużenie wygrał z Miedzią Legnica dwa zero.
Gratulacje dla chłopaków, no bo zostawili dużo serca na boisku, ale z tym aspektem to nigdy nie będę miał problemów prawdopodobnie, bo moje drużyny strasznie walczą.
Jest to młody, perspektywiczny zespół. Ogólnie jako zawodnicy, my jako działacze. Klub powstaje cały czas, można powiedzieć, z gruzów.
Zagraliśmy dość pewnie, dość zdecydowanie i twardo. No, nie bardzo wiedzieliśmy, czego się spodziewać po przeciwniku, bo jesteśmy pierwszy raz w klasie rozgrywkowej, debiutujemy. Był duży znak zapytania. Zaczęło się bardzo dobrze, dwie szybko strzelone bramki, łatwiej nam się grało z tyłu, no i ułożyło się, jak się ułożyło.
Teraz Bałtyk czekają wyjazdy do Radzionkowa i Polkowic.